Witajcie na kanale Rodzinka M Vlog. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z Biedronki i z Tesco. W Lidlu w sumie to powiem Wam, że byłam w Tesco, w Rossmannie byłam też, ale w Rossmannie kupiłam sobie tylko podpaski, więcej nic tam nie brałam. Ja nawet nie wiem, gdzie one są, chyba się w samochodzie na tylnym siedzeniu zostały. Tak mi się wydaje. To to w Lidlu nic nie kupiłam, wpadłam i wypadłam. A potem pojechałam właśnie do Biedronki, bo pojechałam też i do Pepco, ale w Pepco u nas w Krasnymstawie to nie ma takich wyprzedaży, jak to właśnie nawet i moja siostra tutaj zdjęcia robi, co ona jakieś tam ubrania dzieciom swoim pokupiła, także u nas właśnie nie ma praktycznie wyprzedaży w Pepco żadnej, a jak była, to pewnie już jest prze, mm, przebrana. I poszłam do Tesco za mąką orkiszową, bo w sumie to miała być i w Biedronce ta mąka, mąka orkiszowa, ale w Biedronce jej nie znalazłam, więc poszłam do Tesco. Więc najpierw zaczniemy od Tesco, bo tutaj z Tesco jest tylko ma-, najmniej rzeczy. Więc pierwszą rzeczą to jaka będzie, to jest taka sukienka. Kupiłam ją dla Julki. Ona jest taka granatowa, w takie kwiatki, jak nie wiem, yy, jak to?
Stokrotki?
Nie stokrotki. Yy, jak rumian, rumian, czy jak to tam się nazywa, ten kwiat, taki rumian, rumian biały, więc ona jest takie mniej więcej kwiatki jak rumian. Z długim rękawem. Myślę, że może być i ona była przeceniona z dwudziestu czterech dziewięćdziesięciu dziewięciu na piętnaście złotych i jest w rozmiarze dwanaście trzynaście lat, sto pięćdziesiąt osiem. I czy ona jest bawełniana, czy z czego? Nie wiem. Ale zanim ja tutaj coś się dopatrzę, coś tu znajdę. Nie, gdzie jest nawet metka?
Tam na to.
A jest. I ona jest sto procent recykling, plastikowe butelki. Także to jest z recyklingu. sto procent cotton, dobra. sto procent bawełna, wyłączając, to nie wiem, po co tutaj jest ten dodany znaczek, że to jest sto procent recykling. Nie wiem, powiem Wam szczerze, o co chodzi, ale tak tu piszę właśnie. This label is made from sto procent recycled plastic bottles. Więc nie wiem, o co chodzi. Jest jak jest. Więc zakupiłam taką sukienkę. Dobra, już koniec wywodu na temat sukienki. Wzięłam oczywiście dwa razy mąkę orkiszową, bo to po, po to poszłam do tego Tesco i ta mąka orkiszowa była po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I w Lidlu nie widziałam tej swojej herbaty, więc sobie kupiłam w Tesco herbatę tą właśnie E, Irving, biała pomarańcza i limetka. I o, biała e, figa z gruszką. A miałam wziąć jedną zieloną. Dobra, także będę miała dwie białe herbaty. I teraz już przechodzimy do Biedronki. W Biedronce wzięłam bułki, jeden chleb, e, słomki papierowe, bo się już skończyły. Także te słomki, nie wiem, chyba są po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć czy coś. E, standardowo bułki do hot dogów, oczywiście dwa opakowania i jeden chleb tostowy. I to będzie jedna siatka. Druga siatka teraz będzie. E, oczywiście lubella, muszle czekoladowe, razy dwa, żeby nie zabrakło. E, wzięłam im dwa razy Bondi. E, wzięłam te parówki Kraina Wędlin. Przyjechałam do domu i powiem Wam, mąż mi powiedział, że Krainy Wędlin nie trzeba kupować, bo coś tam w czerwcu, powiem jej tego. No i nie wiem, trochę się przestraszyłam z tego, co mi tutaj opowiadał, ale nie wiem, o co chodzi dokładnie. Pytał się, czy ja nie czytałam jakiegoś tam artykułu, więc nie wiem, ale to już zakupiłam te, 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 to niech już będzie. I drugą rzeczą, którą zakupiłam z Krainy Wędlin, to zaraz Wam pokażę oczywiście. E, standardowo e, twaróg, ser biały, jedna śmietana trzydziestka. I poczekajcie, bo mi torba leci, a mam butelki tutaj. W promocji była pasata, jak się wzięło dwie butelki, to była tam złotówkę taniej, z trzy dziewięćdziesiąt dziewięć na dwa dziewięćdziesiąt dziewięć przeceniona, więc jedną wzięłam z czosnkiem, a drugą wzięłam z ziołami. E, sól, bo mi się skończyła właśnie w słoiku i nie miałam już soli w domu, więc zakupiłam też w Biedronce. Mi się wydaje, że ta z Biedronki to się tak nie, e, nie jest taka mokra, e, bo te inne to mi się wydaje, że właśnie robią się mokre, więc wzięłam sól w Biedronce. E, w promocji był też ketchup, jak się wzięło dwa opakowania, to był tam trochę tańszy, ile tańszy nie wiem dokładnie, więc wzięłam dwa razy ketchup, bo już tego też nie było w domu, tego nie. W promocji było masło, na kart, limit na kartę cztery sztuki, zakupiłam cztery sztuki i ono było po trzy czterdzieści dziewięć, masła nigdy za wiele, zawsze można zamrozić. Wzięłam tą mozzarellę light, chciałam tą drugą, ale niestety w tej drugiej Biedronce, bo byłam w tej drugiej pod Tesco, to jej nie było. Ta, nie wiem, dwa czterdzieści dziewięć chyba kosztuje czy coś.
No i drugą rzeczą, którą wzięłam z tej krainy wędlin, a potem mnie oczywiście po przyjeździe do domu nastraszył, że coś tam nie tak jest, to jest polędwica sopocka, bo jak się wzięło trzy opakowania, to była po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona jest ważna do dwudziestego pierwszego lipca, więc pewnie dlatego jest wyprzedana. Tutaj jej dużo nie ma, bo tak około, nie wiem, pół kilograma czy coś. Także wzięłam, ale to się myślę, że zaraz zje. I może tam tego czegoś nie ma, co tam gdzieś wyczytał w jakimś artykule. Nie wiem w ogóle po co, nigdy takich rzeczy nie czyta, wszedł i coś wyczytał. I był w promocji też ser Gouda, jak się wzięło trzy opakowania, to był po cztery dziewiętnaście. Także zakupiłam trzy opakowania. Zakupiłam również mąkę ziemniaczaną z myślą o tych kopytkach, że może bym e, zrobiła jakieś kopytka. A poza tym i tak mąki ziemniaczanej też już w domu nie było. I wzięłam mąkę ziemniaczaną. Powiem Wam, że nie było oleju w tej drugiej Biedronce, a do tej już zapomniałam sobie zjechać, bo pojechałam inną drogą niż tą, co zawsze mijam koło Biedronki, mijam, więc pojechałam inną drogą. No i niestety zapomniałam o tym oleju i jeszcze mam jedną siatkę, to poczekajcie. Mleko do kawy. Tym razem wzięłam e, to mleczne Dolinę, bo ostatnio jak właśnie pokazałam Wam piątnicę, także nie wiem też o co chodzi za bardzo, bo dostałam komentarz, że promuję mleko z Piątnicy, jak mleko z Piątnicy jest, to znaczy mleczarnia z Piątnicy jest bojkotowana, bo coś tam w sprawie tych szczepień, nie szczepień, ja nie wiem, czy oni zmuszają tych pracowników do szczepień, czy nie zmuszają, ale mi się wydaje, że jak ja kupię tylko, jak ja kupię mleko, no to chyba, znaczy nie kupię tego mleka z Piątnicy, no to chyba całej mleczarni nie zbawię. Więc, a artykułu powiem Wam, że też szukałam artykułu na ten temat, czy faktycznie jest to zbojkotowane, czy nie. Więc nie wiem, czy jest zbojkotowane, czy nie, bo żadnego artykułu nie znalazłam. Ja nawet powiem Wam szczerze, że ja nie wiem, gdzie jest mleczarnia Piątnica, bo u nas jest tylko mleczarnia Krasnystaw. Ale mleko to wiadomo, że to mleko to i tak nie jest takie mleko, jak prosto od krowy się daje, bo to mleko to i tak jest mieszane z wodą, czy tam nie wiem z czym. Ale właśnie ono y, idzie do kawy, tak Wam powiem. I tyle w tym temacie, i tyle w temacie Piątnicy. Ale naprawdę nie wiem, o co chodzi tak naprawdę z tym wszystkim. A w ogóle jeszcze kazano mi pójść po rozum do głowy. Więc idę po rozum do głowy, nie kupiłam mleka z Piątnicy, niech będzie temu komuś. I wzięłam jeszcze tak, owoce wzięłam. Jabłka, zaraz ktoś powie, że y, coś tam też jest bojkotowane. Jabłka wzięłam, y, bo są w Biedronce po złoty czterdzieści dziewięć, więc wzięłam dwie odmiany. Jedne to wzięłam jakieś chyba Jona Goldy czy coś.
Tutaj to nie ma. A jedno wzięłam Ligol. E, nektarynki wzięłam, bo są nektarynki w Biedronce też w promocji po pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie, bardzo ładne, także zakupiłam takie nektarynki. E, cytryna, z myślą o wodzie z cytryną, bo tutaj też jedna z Was podesłała mi przepis na lemoniadę. I drugie jabłka wzięłam chyba, nie wiem, Jona Goldy czy coś, też po złoty czterdzieści dziewięć właśnie. Zaraz Wam powiem, jakie to są jabłka. Jona Goldy, tak. Także takie są moje całe zakupy. I tyle. Więcej nic nie kupiłam, bo mi nic więcej, tak powiem Wam szczerze, że niepotrzebne. Mięso jeszcze w zamrażarce jest. I, i tyle. A ogórki y, to mam już swoje na po warzywniaku, a pomidory oczywiście z groszka. Szukałam w ogóle, poszłam na targ, bo szukałam jagód, bo wczoraj też przysłała mi, zapomniałam właśnie, jak ma na imię. Zapomniałam i sobie nie przypomnę, właśnie, że jagody już się pojawiły w sprzedaży na targach, więc pojechałam na targ, zaszłam zobaczyć, czy u nas są, ale u nas właśnie na targu w Krasnymstawie jeszcze jagód nie ma, więc pewnie trzeba by było na targ do Chełma pojechać za tymi jagodami. Ale nawet nie wiem, po ile mogą być jagody właśnie w tym roku. Pewnie w tamtym roku też nie wiem, po ile były. Nie, nie przypomnę sobie już teraz, po ile jagody były, ale w tym roku w ogóle ich na razie nie ma, a ja nie chodzę do lasu, nie zbieram jagód, z tego względu, żebym ja przypadkiem nie nazbierała jakiejś trucizny. Z moim sprytem i szczęściem. Dobrze, także jak Wam się podobał taki krótki haul zakupowy z dwóch sklepów, to serdecznie oczywiście proszę o tego kciuka w górę i o subskrypcję, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie. I oczywiście jak wciśniecie dzwoneczek, to będziecie zawsze z nami na bieżąco. I tutaj Julka chodzi i rozprasza mnie tak, że naprawdę. A teraz oczywiście pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia następnym razem. Pa!